Witam Ciebie, witam siebie w lipcu 2024 i w tym aktualnym procesie, w którym jesteśmy, w procesie ogromnych przemian energetycznych, których okiem nie widać, ale które ogromnie czuć. I jeżeli jesteś osobą wysoko wrażliwą i to, co mówię, dotyka jakiejś struny w tobie, to zapraszam Cię do tego, aby oddychać do serducha i zaufać temu procesowi. Ponieważ przechodzimy ogromną transformację jako ludzkość, jako kolektyw i mamy taką unikalną szansę na to, aby zacząć w końcu, po wielu latach lęku, strachu, patriarchatu, wykorzystywania i nadużyć, zacząć kreować z wibracji serca i miłości. Ale żeby to się mogło zadziać, to stare struktury, wszystko to, co wybudowaliśmy sobie na lęku, zaczyna legać w gruzach i dla wielu jest to trudny moment. Stare struktury typu praca, w której jesteśmy, ponieważ boimy się, że nam zabraknie, a czujemy, że dłużej już tam nie możemy, bo ciało po prostu się buntuje. Stare struktury takie jak relacje oparte na nieaktualnych kodach naszej tożsamości. Stare struktury takie jak środowisko, w którym jesteśmy, które być może już z nami nie rezonuje, już nas nie rozumie. Stare struktury takie jak przekonania, takie jak historie, które opowiadamy o sobie samych, utrwalane przez lata, powielane przez rodowe schematy pokoleniowe. To już nie działa, to już nie działa, to się zawala, to się dezaktualizuje i dla wielu naprawdę jest to moment kryzysowy, moment kresowy, moment jakiegoś wow, co jest dalej, kim ja jestem w ogóle i co jest dalej. I jeśli ten proces dotyczy i dotyka Ciebie, to daję Ci znać, że nie jesteś sam, nie jesteś sama i że to dzieje się dla najwyższego dobra.
Żeby nowe mogło się urodzić, stare musi odpaść i użyźnić glebę. Tak jak natura przeżywa swoje cykle, tak samo my, jako zbiorowa świadomość, również przeżywamy swoje cykle. I teraz jest czas ogromnej alchemii, ogromnej transformacji, czas tworzenia czegoś, czego nie było, czas powracania całym swoim duchem do ciała. I dzięki temu, że powrócimy całą swoją obecnością do ciała, do tej energii yin, do tej kobiecej energii stwarzania, będziemy mieli autentyczną szansę na to, aby zmierzyć się z problemami dzisiejszej cywilizacji i z ranami, które zadaliśmy Matce Ziemi. I to, w jaki sposób cywilizacja powstała, jest oparte na kodach lękowych, wyzyskowych i na kodach strachu i braku. A teraz to już nie może, jakby nie możemy tego budować dalej. A jeśli spróbujemy udawać, że nie widzimy, chociaż świadomości nie da się cofnąć, bo jest to one way ticket, droga w jedną stronę. Jeśli będziemy próbować trzymać się kurczowo starego, pomimo tego, że wewnętrznie cała nasza istota krzyczy nie, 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 już nie chcę, to bardzo prawdopodobne jest to, że będą pojawiać się ogromne przeszkody, ponieważ wszystko jest metaforą. Wszystko, czego doświadczamy w naszej indywidualnej projekcji rzeczywistości, tego filmu, który sobie wyświetla dusza poprzez cielesny, piękny, boski instrument, ten awatar. Wszystko, czego doświadczamy, jest metaforą i im bardziej otworzymy się na znaki, zaczniemy je widzieć, słyszeć, czuć i uznawać, rozumieć, też przepuszczać przez umysł, tym łatwiej będzie nam nawigować w tych czasach ogromnej transformacji, ogromnej zmiany. Ponieważ czeka nas trochę chaosu. Nie wiem co, jak i gdzie, ale głęboko czuję, że będzie sporo chaosu w następnych latach. Będzie też sporo rozwoju technologii i bardzo łatwo będzie się przebodźcować, bardzo łatwo będzie zachorować, bardzo łatwo będzie zwariować, więc To jest apel do mnie i do ciebie o to, żeby zadbać o siebie, żeby próbować zwalniać tempo, kiedy wszystko przyspiesza, żeby oddychać głębiej niż kiedykolwiek i nauczyć się narzędzi regulacji i dbania o swój układ nerwowy, nauczyć się metod pracy z ciałem, pracy z własną energią życiową i metod przeprogramowywania się, przeprogramowywania swoich schematów myślowych i nawyków życiowych, ponieważ w czasach wielkiej zmiany, burzy, sztormu, już wiemy, że łatwo jest utonąć, zwariować, po prostu popłynąć zbyt daleko z tym nurtem, a sztuką i na wagę złota będzie umiejętność zarządzania swoją własną energią i własnymi myślami, emocjami. I sztuką będzie pozostanie w witalności, w sprawczości, ponieważ ogromna ilość informacji, coraz większa, będzie do nas napływać. Ten w ogóle rozwój technologiczny i rozwój AI to jest taki miecz obusieczny, który z jednej strony jest tym, co pozwala mi teraz mówić do Ciebie, a z drugiej strony jest takim narzędziem, które bardzo łatwo może odwracać uwagę. A za uwagą podąża energia, więc jeśli używasz swojej uwagi i swojej energii i czasu, tych najcenniejszych zasobów, żeby teraz tego posłuchać, to składam Ci hołd, błogosławię Twojej ścieżce na tym szlaku ewolucji świadomości, bo inaczej byś tego nie oglądała, nie oglądałbyś, gdyby Twoja dusza Cię nie wołała do tego, żeby coś tutaj usłyszeć. Nie ma żadnych przypadków, wszystko już jest wyreżyserowane i ja akurat tutaj gram taką rolę, że zachęcam nas do tego, aby wracać do miłości, aby kroczyć ruchem ku miłości, aby obejmować tą miłością ciało, które jest transferem wielowymiarowej świadomości. I poprzez ciało my mamy dostęp do boskiego Wi-Fi. I każdy z nas ma taką stację, do której może się nastroić, taką stację wyższej jaźni.
I w czasach wielkiej transformacji, w czasach wielkiej zmiany, ta wyższa jaźń, która mieszka w tym boskim ciele, jest dla nas bezpiecznym schronieniem, otuleniem, jest dla nas wyzwoleniem. I to wyższa jaźń naszymi marzeniami, pragnieniami, talentami nas prowadzi. I mam takie głębokie przeczucie, że ta cała transformacja, która teraz się zadziewa, i te wszystkie momenty śmierci i odrodzenia prowadzą nas do takiego wariantu rzeczywistości, do ducha nowej ziemi, który właśnie przejawia się tym, że istoty żyją w połączeniu ze swoim sercem i z tego serca kreują rzeczywistość. Już nie z kodów lęku, braku, przetrwania, strachu, tylko z kodów zaufania, z kodów odpowiedzialności. Odpowiedzialności. Odpowiadania na wyzwania, które ta rzeczywistość, w której się zrodziliśmy, w której wyższa jaźń wybrała, że się zrodzimy, nam dostarcza, bo te wyzwania są. Ale żeby stawiać czoła wyzwaniom, potrzeba mieć do tego siłę i moc. Moc, siłę życiową, która płynie swobodnie. A ta siła życiowa płynie w ciele. Także kończąc ten apel, wywód, znów zapraszam Ciebie do słuchania siebie, do zwracania swojej uwagi codziennie rano, codziennie wieczorem, do swojego ciała z takim pytaniem, czego ja potrzebuję, jak mogę sobie to dać. Pytaniem też do swojego serca, jak ja mogę przysłużyć się życiu, jak ja mogę przysłużyć się życiu, drugiej istocie, otoczeniu. Bo wszystko w cyklach życia służy sobie nawzajem. Każdy żywioł, każda pora roku, każda istota na łańcuchu pokarmowym. I ja też jestem po to, aby służyć życiu. Tym, co przeze mnie przepływa. I też, jeśli tego słuchasz, to bardzo Ci dziękuję za to, że stawiasz się do tej transformacji.
Bardzo Ci dziękuję za to, że przeżywasz swoje śmierci tak odważnie. Wysyłam moc wdzięczności za to, że kotwiczysz się w miłości <laughs> i błogosławię Twojej ścieżce i Twojej sile wpływu, sile sprawczości. Życie to jest gra wyborów, ale z drugiej strony można się rozluźnić w tych wyborach, kiedy się słucha serca. Można się rozluźnić, kiedy się słucha serca. Nawet w najtrudniejszych momentach. Nawet kiedy wszystko się wali, to można się rozluźnić. Dziękuję.